Norbert, Magda, Konrad.
Pierwsza zmiana. Od rana z Vox FM.
To Paweł Doncbach!
Zamiast mandatu dobry uczynek. Swoją niezapłaconą karę tak mogą anulować mieszkańcy jednego z kanadyjskich miasteczek. Od dziś przez niecały miesiąc będą mogli uniknąć zapłaty za wszystkie nieopłacone mandaty za złe parkowanie. W zamian zobowiązani są do podarowania zabawek, słodyczy lub innych produktów na rzecz najbardziej potrzebujących ze swojej okolicy.
Policjantom.
Cześć, tu Ewelina Lisowska, słuchacie łamiących wiadomości Pawła Doncbacha.
To było w 1873 roku. Pewien znany francuski poeta próbował zabić swojego kochanka. I teraz rewolwer, z którego strzelał, poszedł pod młotek. Został sprzedany w Paryżu za całkiem niezłą sumę i o tym będzie wiadomość o 9:00.
Dobrze, to nie trzeba czekać na wiadomości o 9:00, żeby usłyszeć to. Palma znów nie Majorka.
Poczekaj, poczekaj, poczekaj.
Cześć, tu Ewelina Lisowska, słuchacie łamiących wiadomości Pawła Doncbacha.
Nie no, masz, czytaj w takim razie, proszę, ty czytaj.
No już możesz, już możesz.
Nie, no to ale to twoje wiadomości.
Szanowni Państwo, to jest taki obiekt, na którym chętnie się pojawiamy, jak lecimy na wakacje. Jak już uzbieramy pieniądze.
Tak, jest to bardzo, bardzo popularna miejscowość, nazywa się Palma de Mallorca, a właściwie to już nie. I to jest tak, że tam się regularnie, w zależności od tego, kto się dorwie do władzy, to zmieniają. Albo jest Palma, albo jest Palma de Mallorca.
I wiadomo dlaczego.
Bo im odbija Palma.
Dokładnie. Bardzo proste.
Norbert, Magda, Konrad.
Pierwsza zmiana. Od rana z Vox FM.
Konrad się nie wstydził, nawet się pochwalił pewną wpadką, która wydarzyła się parę lat temu.
Tak, to była moja największa wpadka w mojej historii kontaktów z radiem.
Mnie akurat wtedy nie było, <laughs> więc nie mogę nawet za to przeprosić, ale to się wydarzyło.
Ja też żałuję.
Państwo posłuchają, ponieważ ta wpadka nawiązuje do utworu pod tytułem ESAP.
Pora zadzwonić kogoś, kto napisał o łapaniu do pupy.
Pierwsza zmiana.
Za pupę! Za pupę! Do kogoś i za pupę. No właśnie, no. Chociaż jak kto woli, Anna Chmiel leży, więc jej się teraz łapać nie dam.
Wszystkie dłonie z Krakowa pozdrawiają pośladki Pawła Doncbacha.
Przypominamy, dzisiaj jest dzień łapania za pupę, nie do pupy, jak to powiedziałem wcześniej. Chociaż zastanawiam się, jakby wyglądał dzień łapania do pupy.
Przepraszamy, jeśli dzieci nas słuchają, no ale tej wpadki nie mogliśmy pominąć.
Ja, przepraszam, ale ja wciąż nie wiem.
Jasne.
Jak to?
Jakby wyglądał taki dzień.
Jasne.
Nie no, ale powiedziałeś to, no. To się wydarzyło.
To się wydarzyło.
To naprawdę się wydarzyło.
Norbert, Magda, Konrad.
Pierwsza zmiana. Od rana z Vox FM.
Pitbull to jest jeden z filmów, jeden z wyjątkowych filmów w Polsce, bo tam są dialogi i one rzeczywiście porywają. Czy powiedz, czy to jest wszystko, masz tam napisane dokładnie w scenariuszu, czy była jakaś improwizacja?
Nie, no wszystkie te dialogi były zasłyszane przeze mnie w życiu, no. W siłowni, w kolejce, nie wiem, po odżywki. <laughs> A Zbigniew i Zbyszek to te same imię?
Czyli na przykład to?
Bo był dzisiaj po pozwolenie Zbyszek.
A teraz Zbigniew.
Tak, to jest zasłyszane przez osobę, którą znam i właśnie mnie zapytał się, czy Zbyszek i Zbigniew to jest to samo imię. Mówię, tak, a dlaczego pytasz się? Wiesz co, bo była taka sytuacja, że kiedyś takiego Zbyszka uderzyłem i przyszło wyzwanie za Zbigniewa. I nie wiem, czy to jest ta sama osoba.
Norbert. Magda. Konrad.
Pierwsza zmiana. Od rana z Vox FM.
Padło pytanie w czasie transmisji na żywo, co dzisiaj na obiad. Jaka była twoja odpowiedź?
Wołowina.
Wołowina, ale wcześniej powiedziałeś zupełnie coś innego.
A, kaczka duszona nad drzwiami.
Musisz mi dać przepis koniecznie.
Okej, bo ty gotujesz, ty sam gotujesz.
Tak, gotuję.
Czyli nie da się jednocześnie odchudzać i trenować, na przykład na rybka duszona na parze z ryżem i do tego warzywa gotowane i potem pójść na siłownię na mega wysiłek.
Można. Można, ale trzeba wiedzieć, ile tej rybki jest, no bo to jest zdrowe jedzenie, ale na przykład widzę, patrzę na ciebie i myślę, że możesz zjeść tylko do posiłku 100 gram tej ryby, czyli jak zjesz 250, no to twój organizm strawi 100, a resztę pójdzie
Mhm. Nie idzie, nie idzie.
po prostu, <laughs> właśnie.
Nigdzie nie idzie. Nawet w cycki nie idzie.
Tomek.
No właśnie nie chciałem tego mówić, bo wszystkie modlą się, Panie Boże, spraw, żeby ta pizza poszła w cycki. Niestety nie idzie w cycki, tylko idzie gdzie indziej.
No mi nie